He had my friend. He stuck a knife in his leg. It means it's all my fault, but he was gonna kill him.
Where is he?
He's insane. He told me to get everyone out of the church. He said they'd all die if I didn't. I was scared. He kept blaming you.
You're safe now.
He told me to tell you something. He was very, very specific. It's just some numbers. 275325. I have no idea what they mean.
They sound like a radio frequency.
Ale ja wiem doskonale, co znaczą. No właśnie, Batmanie, czytasz mi w myślach. Zaraz zobaczymy, 275, tylko która to jest która? Zrobimy tak, tu będzie 275, 325 tu, czyli w dół. O, coś mam.
At last.
Mam cię!
I suppose I should fulfill my side of the agreement. A riddle for a bat. Can you solve it?
Did you figure out what the numbers mean?
Yes, it's just one of Riddler's games. He gave you something, right?
Yeah, it's just a box. I don't know what it does.
I'll figure it out. You should head back to the church. You'll be safer there.
Dał mi taką super nowoczesną kostkę Rubika. Fajnie. A żebym nagrodę dostał. Maszyna Enigmy.
Riddle me this. If you know me, you'll want to share me. But if you share me, I'll be gone. What am I?
Jak to? Ten, kto mnie zna, dzielić się mną chce, lecz kiedy to zrobisz, nie będzie mnie. Czym jestem? Insect fun. Kurde. Insect... Sekret. Przekręcamy. To będzie sekret. Sekret.
Well done, Dark Knight. You did it! Like a child learning to walk for the first time, I feel I should reward this miracle and give you the location of the poor, soon-to-be-dead doctor who is desperately crying out for help.
O kurczę, wszystko pod kolej prawie. Zanim ruszę do questu głównego, to się trochę zejdzie.
Riddler's loose in Arkham City. He's taken the guards from the church hostage.
As I recall, he's been incarcerated since you led the police to his location from Arkham Island. What does he want?
Revenge. He's leaving me radio frequencies, and he gave me a device to decode his riddles. They lead to map references within Arkham City. I'll let you know how I get on.
Batman style. Na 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 na. Batman style.
Gdzie są te zagadki teraz? Może tu? Obiekt zbyt mały. Aha, to muszę powiększyć. Okej, tutaj coś? Jest. Trzeba było młotek sędziowski. Kobieta, kot i dwie twarze, część druga. A ja zaraz pierwszej nawet nie mam. Nie tu. Dobrze, to przeczytajcie sobie część drugą. <laughs> Będzie nie po kolei trochę. Głupia mysz zawsze zasłania. Okej, starczyło wam czasu. Jeszcze jedna zagadka została. Chyba jest nie to. Nie chcę tego. Mapa. Chyba jest pode mną. Raczej tu nie ma. Tu też nie. I tutaj też nie. Może kalendarza trzeba zeskanować?
30 days hath September, April, June, and November. All the rest have 31, except for February alone, which has 28, rain or shine.
Zasłonięty. Może rzeczywiście kalendarza. Jest.
But on leap year, 29.
Coś jeszcze w sądzie było? Trofeum. Uff. A, tam jest. W życiu bym go nie zauważył. Tak wysoko to nie patrzę nad siebie. Nie, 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 nie. A może przed nim wejściem? A czemu by nie? Tam chyba jest jakiś zbir pingwina, a może nawet będzie współpracownik zagadki. O proszę. Tralala, witam panów.
Target Batman is engaged in combat. Multiple inmates.
Batman is incoming. Wu, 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 wu. Batman fruwający. O, jest, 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 współpracownik zagadki. O, więcej was przyszło. Nie ma tego kijka.
This is where you're gonna die!
Teraz Batman zaraz zrobi rój nietoperzy, bo lubi.
O, jak mi pieprznął. Nie ma. O, ty kurczę, ty też kijkiem. Batmana kijkiem. Batman też lubi kijkiem. Chodź tu. No, chcę skontrować. Nie wychodzi mi coś dzisiaj. Mniej nerwów, spokojnie, Dembalak. Kontruj kiedy trzeba. Nie toperze. Mam cię.
What's the plan? I say we go down there.
Riddler. Talk.
Oh, crap.
Okay, I just help him out.
Thanks for your help.
I don't care. I'm not chicken, are you? No, but I like breathing. How do you know Joker's guys aren't all fitted with all those venom things from the asylum? What venom things? Joker had this chemical crap. He injected into a bunch of his guys. They all turned into monsters. He even used it on himself. Seriously? How the hell did you miss that? It was on the news.
Po co do mnie biegnie?
It was in the papers. My mother sent me a link.
<laughs> Miał peszek.
Batman is clear.
Łup. <laughs>
All threats are down.
O kurde, goście dobry. Tyle się przebiegł, żeby dostać w pizdę raz.
We've lost sight of Batman. I repeat, target is missing.
No ciekawe, jak mnie co chwili się zaczął, jak ja stałem sobie w miejscu.
Camera down in Sector 2.
Tam jest jeszcze jakaś kamera.
Trapped. There's got to be a way out. Looks like Ping.
I've got malfunction on a camera in Sector 2.
Just to make things a little bit worse.
Muszę wejść na górę, bo widzę część znaku zapytania człowieka zagadki.
So, the last time I saw Batman, he broke 3 of my ribs, snapped my arm, and sent me to Blackgate.
O, mam.
So what's he doing here? How the hell should I know?
Ej, zaraz, zaraz. Nie, myślałem, że to jakieś specjalni ludzie, a to zwykłe oprychy. O, teraz sporo się pojawiło tych rzeczy. Tu coś jeszcze jest. Zakładnik człowieka zagadki. Lecimy, ponieważ Batman ratuje ludzi. Jakby nie było, nie?
Come on, we should take him. Teach Joker's crew some respect.
A dobra tam.
It's the Bat!
Widzę, że sporo stoi na dachu ludków. Muszę nadrobić moje umiejętności walki. Nietoperki. Bardzo fajna umiejętność, bo kiedy zostajesz otoczony przez dużą grupę ludzi, nietoperki mogą pomóc. Ładne kombo 48. Zaczynam się trochę wprawiać. O, i oby tak zostało.
On Batman.
Co to tam jest? Co się tam świeci na dole? Gościu sobie łazi. Mam nadzieję, że zwykły jakiś ziom.
Shouldn't get involved in other people's business. She could get hurt.
Dobra, tu jest zagadka. To dokąd prowadzi? W górę. Coś sprawdzę.
Same old story. Big shots live it up while us grunts freeze.
Okej, tędy. O nie. O, nie wcelowałem. Dobra, <laughs> daruję sobie na razie.
What's the bat doing here?
Spadaj. Żelek. Albo nie, zaraz szukaj. Może nie trzeba żelu. Nie, Batman sam przebije. Kurde, mam jakiś dziwny posmak w ustach. Nie wiem czemu. Nie kojarzcie sobie, że to jest jakieś kurde nie wiadomo co ja tam tego. Może to od wody, którą piję. Taki... Wyrażę się trochę jak chemik, ale odczyn zasadowy taki czuję. Nie wiem, co to, jak to można opisać. Mam nadzieję, że się nie zatrułem niczym dziwnym. <laughs> No, bo będzie źle. Nie będę mógł nagrywać i będziecie smutni.
So you decided to finally show up, did you?
Let them go, Riddler. They're innocent.
Don't be stupid, Dark Knight. They wouldn't find themselves in the predicament they are currently in if they had tried to think just a few steps ahead now, would they? Now, if you solve the room ahead or other equally challenging ones, you save them.
Nie znaleźliby się tam, gdybyś ich nie uwięził, baranie. Ale ja siebie zamknę.
If you don't, then they die. And we'll see if society crumbles at their passing.
You're insane.
No, that would imply either mental illness or derangement. I suffer from neither.
Batman style.
Oh, and yes, I can see you, Batman, and I look forward to watching you fail.
Już skończyłeś? Masz. Mój tyłek. Widzisz? Pokazałem ci, co o tobie myślę.
Come now, Dark Knight. How can a mere door thwart your attempts to rescue that pathetic individual?
Nie, nie można?
Do I need to provide you with a key? How about a cheat code? Well done, Dark Knight.
Tędy teraz?
You figured out how to open a door.
O proszę.
Hey, Batman! You've got to help me!
I ciekawe, czy mogę to w ogóle wykonać. Gościu jest uwięziony, a ja muszę mu pomóc. Muszę trafiać w te znaki zapytania, tylko w jakiej kolejności.
It's the Enigma Show.
Get me off this thing!
I to jest od windy, czyli to musi być to.
Oh, very good, Batman. I see you have begun to understand this room. Bathe in the glory of your primitive conquest. It will be your last. I hope you don't think that all of my puzzles will be that simple.
To. Okej.
Over here!
Trzeba przebiec, zanim mnie prądzik porazi. Teraz które? Szybko, szybko, szybko. To? O nie. Czas mi się kończy, zaraz zostanę porażony. Kurde, które to będzie? A nie, dobra, to jest bezpieczne. Okej. Może to? Nie, to nie. To jest od windy. To mam włączyć? Nie. Zaraz, trzeba przeskanować, co tu jeszcze jest. Kurde, zaraz, chwila, chwila. Zagadko, nie pokonasz mnie. Coś tu musi być jeszcze. Albo ja nie widzę przejścia. Jeszcze raz. To włącza które rzeczy? Tamto. To. A, dobra. Mam przejście. Tylko że głupiej windy nie mam.
Help me!
Teraz. I co, dolecę tam do niego? Dobra, próbujemy. Chyba dolecę.
Don't feel too pleased with yourself, Dark Knight.
Tak.
That room was one of the easy ones.
Najważniejsze to być w formie. <laughs> Stary mój tekst, pamiętam to jeszcze.
Hold tight.
A trzeba mu pomóc.
625925. 625925. That's what he told me to tell you. I don't know what it means, but he said he'd kill the others if I didn't tell you exactly what he said. Why doesn't he just tell you what he wants?
Because he's insane.
You don't say.
Bo lubi zagadeczki chłopaczek, do tego mi przekazał. 625 925.
Too soon, Dark Knight. The missing ingredient to finding hostages is secrets, and you don't have enough.
To wszystko, mogę wyjść. Zaraz, gdzie tu wyjście było? Tędy, dobra. A ja nie...
What does he think he'll achieve here?
Zostawię go tutaj po prostu? No dobra, siedź sobie w tym pokoju pełnym pułapek. Niech będzie. Ja mogę cię po prostu wynieść na zewnątrz. Jeśli nie chcesz. Nie będę ci bronił. Przy okazji deszyfrowania przypomniała mi się jedna ciekawa rzecz. W grze ukryte są dwie czy trzy częstotliwości, które z pozoru za nic nie odpowiadają, ale jeśli się trochę tam pozastanawia i wpadnie na dosyć ciekawy pomysł, jak je rozwiązać, prowadzą do ciekawego spostrzeżenia, jeśli tak mogę powiedzieć. Nie wiem, czy uda mi się znaleźć. Coś tam może znajdę. Chciałbym przejrzeć takie filmy na YouTubie. Widziałem gdzieś to.